Jaka jest najstraszniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek widziałeś w swoim życiu, której nie potrafisz wytłumaczyć?
Kiedy byłem dzieckiem, oboje moi rodzice wychodzili wcześnie do pracy, więc zostawiali mnie u babci, żebym tam zjadł śniadanie i poszedł do szkoły. Moja babcia zmarła w czasie, gdy byłem w drugiej klasie liceum i od tego momentu po lekcjach wracałem już prosto do domu. W tym czasie mama zaczęła narzekać, że kiedy wracała z pracy, słuchawka telefonu, takiego przewodowego z lat 80., stojącego przy jej łóżku, zawsze była odłożona obok, a nie na bazie. Ja nie korzystałem z telefonu, ale ona uparcie twierdziła, że musiałem to robić, bo gdy wychodziła rano, słuchawka była prawidłowo odwieszona. Pewnego dnia wróciłem do domu trochę wcześniej. Muszę w tym miejscu wytłumaczyć układ naszego mieszkania. Od drzwi wejściowych widać było salon, jadalnię, drzwi do kuchni i krótki korytarzyk prowadzący do sypialni rodziców i mojej. Nie było innych drzwi, okna były stare, wąskie, z siatkami, a my mieszkaliśmy na trzecim piętrze. W każdym razie, gdy tylko wszedłem do mieszkania, wyraźnie usłyszałem dwa kroki w sypialni rodziców. Upuściłem plecak i głupio pobiegłem do pokoju. To nie było daleko, zajęło mi tylko kilka sekund. Kiedy tam dotarłem, nikogo nie było. Ale od razu zauważyłem, że słuchawka telefonu leżała na podłodze. Była ułożona tak, że kabel był maksymalnie napięty. Później próbowałem to odtworzyć. Trząsłem stolikiem, przechylałem telefon, ale słuchawka nigdy nie spadła w tamto miejsce. Gdy strącałem ją palcem, lądowała na stoliku albo obok niego. Jedyny sposób, żeby leżała dokładnie tak jak wtedy, to ostrożnie rozciągnąć kabel, położyć ją i chwilę przytrzymać. Sama w żaden sposób nie mogła się tam znaleźć. Kiedy podniosłem słuchawkę i odwiesiłem telefon, natychmiast zadzwonił. Odebrałem i okazało się, że to tata. Zapytał, co się stało. Odpowiedziałem pytaniem, dlaczego pyta. Powiedział, że dzwonił, najwyraźniej chwilę przed tym, jak wróciłem do domu, i ktoś odebrał telefon, ale nic nie mówił. Myślał, że to ja. W końcu się rozłączył i próbował dodzwonić się ponownie, ale udało mu się dopiero wtedy, kiedy odwiesiłem słuchawkę. Nigdy nie dowiedziałem się, co się wtedy wydarzyło. Jestem absolutnie pewien, że słyszałem kroki i równie pewien, że nikogo tam nie było. Nikt nie mógł mnie minąć. Okna w sypialni nie były naruszone, a pod łóżkiem i w szafie było tyle rzeczy, że nikt większy niż niemowlę nie miałby gdzie się schować. I co ciekawe, od tamtego momentu mama nigdy już nie znalazła telefonu odłożonego w dziwny sposób.
W jednej z moich poprzednich prac jako sysadmin zamykaliśmy jedno z mniejszych centrów danych, bo było przenoszone do większego. Mimo to musiał tam być zawsze ktoś na miejscu w razie problemów z serwerami, których nie dało się rozwiązać zdalnie. Co tydzień zmienialiśmy się na nocnych dyżurach.
O tym miejscu krążyły plotki, że jest nawiedzone. Przez co dokładnie? Nie wiem. Słyszałem tylko pogłoski od współpracowników, gdy tam zaczynałem. Wyobraźcie sobie dość dużą, otwartą przestrzeń biurową, całkowicie pozbawioną boksów, biurek i całej reszty wyposażenia. Zostały tylko jedno biurko i parę kabli zwisających z sufitu. Działały tylko lampy nad moim stanowiskiem, rozświetlając otoczenie na jakiś metr, może trochę więcej. Tam właśnie spędzałem tydzień. Pamiętam, jak siedziałem i słyszałem tylko jednostajny szum z oddalonej serwerowni, wentylatory, chłodzenie, pracując nad jednym z serwerów dla klienta. Nagle kątem oka zobaczyłem coś przemykającego przez pokój. Podniosłem wzrok, ale niczego nie dostrzegłem, więc uznałem, że to po prostu zmęczone oczy i efekt światła z monitora, jak te plamki, które widzi się, gdy mocno zamknie się powieki. Wróciłem do pracy, a 5 minut później znów to zobaczyłem. Tym razem jednak usłyszałem, jak otwierają się i zamykają drzwi do łazienki. Ciężkie, które trzeba było szarpnąć, a mechanizm sam je domykał. Pomyślałem, że może któryś z kolegów przyszedł naprawić serwer, więc wstałem, żeby go przywitać. Minęło 10 minut, a nikt nie wyszedł. Poszedłem sprawdzić, czy ktoś nie zasłabł. Jeden z kolegów miał ataki padaczki, ale łazienka była pusta. W tym momencie zaczęło mnie naprawdę dreszczyć. Wyszedłem i znów zobaczyłem tę cieniową postać, tym razem nie kątem oka, ale wprost, jak przemyka po drugiej stronie sali. Szybko zapaliłem resztę świateł i zacząłem przeszukiwać całe biuro i serwerownię, bo byłem przekonany, że ktoś robi ze mnie jaja, ale nikogo nie znalazłem. Reszta nocy minęła spokojnie, tak samo jak reszta tygodnia. No poza tym, że praktycznie siedziałem zesrany na krześle, czekając, aż znów coś się wydarzy.
Byłem kiedyś na wycieczce razem ze znajomym i dzieliliśmy jeden pokój. Problem w tym, że on strasznie chrapał. Zazwyczaj czekał, aż zasnę, bo znaczej nie miałbym szans zmrużyć oka przy tym hałasie. Ale tamtego wieczoru trochę wypił i od razu zasnął, chrapiąc na całego. Nie przeszkadzało mi to, bo akurat miałem książkę do czytania. Była mniej więcej 2:00 w nocy. Leżałem w łóżku i czytałem, kiedy nagle poczułem, że coś stoi u stóp mojego łóżka. Podniosłem wzrok i zobaczyłem tę postać. Wyglądała jak człowiek, ale była przezroczysta, szara, z rozmazanymi rysami twarzy. Trochę tak, jakby ktoś był zrobiony z telewizyjnych śnieży. Miałem wrażenie, że to coś przygląda mi się z ciekawością, dokładnie tak jak dziecko obserwujące dorosłego przy pracy.
W myślach zapytałem, czego ode mnie chce. W tym momencie odwróciło się i ruszyło w stronę drzwi. A idąc, po prostu zniknęło. Co ciekawe, nie poczułem strachu ani zagrożenia. Do dziś nie mam pojęcia, czym to było.
Kiedy byłem dzieckiem, mój dziadek pracował na nocnej zmianie jako dozorca w dużym, starym kościele. Czasami zabierał mnie i moją siostrę ze sobą, bo w budynku była ogromna sala gimnastyczna z mnóstwem wielkich piłek i sprzętu, a my mieliśmy frajdę biegając tam po nocy. Pewnego wieczoru, gdy dziadek zamykał jeden z pokojów, usłyszeliśmy z siostrą jakiś dźwięk na schodach za nami. Odwróciliśmy się i zobaczyliśmy starą kobietę, która wychodziła z budynku. Spojrzała na nas, przyłożyła palec do ust w geście cicho i wyszła. Wtedy nie przywiązaliśmy do tego większej wagi. Poszliśmy do dziadka i zapytaliśmy, czy ktoś jeszcze był dziś w kościele, jakieś spotkania, zajęcia, a on odpowiedział, że nie, jesteśmy tu tylko my. Spytaliśmy, dokąd prowadzą drzwi na dole schodów, a on powiedział, a to wyjście na cmentarz. Z siostrą kompletnie oszaleliśmy ze strachu. Do dziś wspominamy to wydarzenie i oboje pamiętamy je dokładnie tak samo.
Jeśli spodobał Wam się ten film, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić nowych historii. Dbajcie o siebie i do zobaczenia w następnym odcinku.